Siemano, witajcie, ja jestem Kuba, czyli SKIRO i na dzisiejszym filmie będę latał na miotle. Już wam tłumaczę, o co chodzi. Ostatnio w sklepie była do kupienia taka emotka i po prostu dzisiaj będę sobie latał w taki sposób po miastach i zobaczymy, jaka będzie reakcja innych graczy. Może niektórzy się zdziwią, może niektórzy od razu mnie zabiją. Raczej więcej będzie tych osób, które będą mnie zabijały, ale po prostu to sprawdzimy. I zanim przejdziemy dalej, pamiętajcie, aby zostawić subskrypcję wraz z dzwonkiem, bo to jest bardzo, ale to bardzo ważne. Strzelcie też łapkę w górę, no i oczywiście wpiszcie mój kod SKIRO w sklepie, bo to też jest bardzo ważna sprawa. Wszystko jest ważne tak naprawdę. No i teraz bez zbędnego przedłużania przejdźmy już do filmu. I ogólnie to nowe lobby wygląda naprawdę bardzo dobrze, to tło jest genialne. I jak widzicie, dopiero co była aktualizacja w Fortnite i naprawdę sporo rzeczy się zmieniło. Z tego co wiem, są dwa nowe, albo nie, w sumie. Na pewno jest mityczna miotła, na której da się chyba latać. No jeszcze tego nie zdobyłem, więc nie mam pojęcia, ale wiem, że coś takiego jest. No i ogarnijcie, jak to wygląda, tak mega mrocznie, to jest taka mgła. Dobra, słuchawki założone, przydałoby się jeszcze zebrać jakąś broń, okej. No to jest chyba przypał, co nie? Dlatego używam emotki i zaczynam sobie latać. No, chyba tylko to mogę zrobić. Siema Midas, siema. Siema? Ale halo, czemu mnie zabił? Jak ja nawet do niego nie strzelałem. I teraz zamieniam się w jakiegoś ducha pomagiera Midasa, tak to chyba nazwę. No i robimy zemstę. Po prostu postaram się go zabić za to, że mnie zlikwidował. Czy to jest ten ziomek? Nie, to jest Midas, który do mnie nie strzelał. A gdzie jest ten drugi? Nie no, Midas do mnie nie strzelał, ja nie chcę z nim walczyć. Siema Midas. Aha, siema kolego. Ej, co on robi w ogóle? Zrobiłem mu plecy, ale zabił mnie. Spokojnie, lecimy teraz do kolejnej gierki. Pierwsza wyszła niestety dość słabo. W ogóle napiszcie w komentarzu, jak wam się podoba ten cały event, te wszystkie zmiany, że stajemy się teraz duchami tak jakby po śmierci. Bo jestem ciekawy, czy wam się to podoba, czy wam się to nie podoba. Ja nie grałem jeszcze na tyle dużo, żeby ogarnąć, czy to jest spoko, czy nie. Jest takie dość dziwne, bo nigdy się nie odradzało po śmierci. No chyba że na jakiejś naparzance, no to wiadomo. Zanim zacznę używać tej emotki, to chciałem sobie znaleźć jedną broń do obrony, ponieważ jak jakiś duch zacznie mnie atakować, to będzie słabo. Wychylisz tutaj, czy nie za bardzo? Nie no, musi wychylić, za sekundę. O, wychylił. Dostał. Czy ja teraz zginę? Czy ja teraz zginę? Mam pomysł. Używam emotki i czy to będzie spocona aura? Tak, to była spocona aura. Czyli jak na razie dwie próby i dwie reakcje takie dość słabe. W takim razie ląduję jeszcze raz na Salty i widzicie, że nie ma mgły na mapie? W sensie, co się stało? I teraz mam trochę inną taktykę. Nie będę szukał broni, nie będę strzelał do przeciwników, tylko ląduję i używam tej emotki od razu. Dobra, tam jest jakiś ziomek, nawet dwóch ziomków na dachu. Cyk, jakieś macy zebrane. O, siema, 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 siema byczki, siema byczku. Gdzie on jest? Na górze chyba. Pode mną, tutaj, siema. O, zabijesz mnie?
Chwilę poczekał, to już była trochę lepsza reakcja, ale nadal taka średnia. Mógł też dać jakąś emotkę na przykład, to już by było spoko. To nie jest proste, to nie jest proste, ale może jednak tak. Zrobiłem fraga? Albo to ten drugi duszek zrobił fraga, który tutaj ze mną latał. Nie wiem, jak to działa. Tam jest jakiś kolejny gracz, dobra, podjeżdżam go. Aha, on też zginął. Nie, nie zginął. To duszek zginął. Totalnie nie ogarniam, co tu się dzieje. Ja wiem, że to jest bardzo głupi pomysł, ale wyląduję sobie na tej miejscówce, nawet jeszcze nie mam jej odkrytej. Aha, mam odkrytą, dobra, to są ruiny po prostu. Myślałem, że mnie tam nie było, a jednak byłem kiedyś, ostatnio, w sumie dzisiaj, przed chwilą, kilka gierek temu. I znowu taka sama akcja, ląduję, używam emotki i może ktoś mnie oszczędzi, albo da jakąś fajną, ciekawą reakcję. Tutaj jest jakiś gracz, siemano byku, dobra, strzela do mnie. Tak, zabił mnie, no kolejny sposób, naprawdę. No ale wiadomo, to jest taka miejscówka, gdzie każdy liczy na jakieś tutaj fragi. Czy ja go dam radę zabić? Halo? Aha. Siema byczku, czy ja cię mogę zabić? Fraga zrobię. Nie, o, zrobiłem fraga. Po tej aktualizacji jest totalny, ale to totalny młyn. Siema kolego. Czy giniesz? Tak, giniesz. Ale że już mam dwa fragi, nie robiąc dosłownie nic. O nie, oni na miotłach zasuwają. No i sobie tańczę. Co się teraz stało? Rzucił mi bugi bombę i tyle. Dobra, lecimy z kolejną próbą. Spróbuję ogarnąć teraz jedną spoko reakcję, taką naprawdę spoko, a później szukam tej mitycznej miotły, przetestuję ją i ogarnę, czy jest po prostu spoko, czy nie do końca. I spróbuję wylądować tam, gdzie jakiś przeciwnik, tu jest jakiś ziomeczek, dobra, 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 witam, witam. Nie, uciekł mi, czemu? Spróbuję wbić tutaj do środka, do niego. Ej, tu jest skrzynka tak w ogóle, czekaj, co on robi? Czy on się napocił? Oby nie, oby nie, oby nie, oby nie, oby nie. No, nie zdążyłem nawet strzelić. Dobra, się nie podaję, lecimy z kolejną próbą już i wyląduję tutaj, gdzie pandynia, czy to jest pandynia? Tak, to jest pandynia, siema byczku, używam od razu emotki i... Przestań! Czy są w tej grze jeszcze osoby niespocone na przykład? O, kumpla spotkałem, no w końcu! Osoba, która też ma tą emotkę, witam cię byczku. Czy to jest spoko reakcja? Czy to jest spoko reakcja, widzowie? Że jakiś ziomek się tutaj dołączył, że jakaś aura nas śledziła? Załóżmy, że tak. Ale żeby nie było, wyląduję jeszcze raz. Tutaj jest jakiś gracz, czy to jest spocony gracz? O nie, to jest Dynamo chyba. To jest Dynamo. Proszę, nie napocz się, proszę, nie spoc się. Nie tryharduj, byczku. Okej, siema. W takim razie teraz szukam tej, no, tej, wiecie czego, wiecie czego. No to, na czym teraz latałem, miotła, właśnie, miotły szukam. Jest miotła, dobra, mamy to, mamy to, mamy to. Teraz tylko podbiec tutaj tak bezpiecznie w miarę. Biorę tą miotłę, aha. Biorę miotłę i uciekam na niej. Okej, udało się. Nie najgorzej, to po prostu jest lotnia, tak? Ej, na chillku, spoko. Tak do przemieszczania się, myślę, że idealny itemek. Trochę jak taki mobilny launchpad, co nie? Dobra, podjeżdżam gościa. Czy ja mogę zeskoczyć? Czy ja mogę zeskoczyć? No nie.
Dobra, udało się go pokonać. Aha, i odleciałem na pół kilometra. Nie no, serio, granie na najwyższych ustawieniach to jest słaby pomysł. Siema, byczku. No to co, mam nadzieję, że wam się film podobał, nie wyszło to do końca tak, jakbym chciał, aczkolwiek no trudno jest znaleźć po prostu tę reakcję. Nagrałem ten film już dość długo i to nie jest takie proste, sami w sumie widzieliście. Więc zostawcie subskrypcję wraz z dzwonkiem, strzelcie łapkę w górę, no i widzimy się już na kolejnym filmie na tym kanale, pa pa, no i cześć!